Hejka naklejka, jestem Koko i witam Was w kolejnym odcinku serii Astro Bot. Moi kochani, zapraszam Was na kolejne poziomy z naszym małym robocikiem.
I będzie jakiś czasóweczki pewnie. Nie zebrałam. No znowu nie zebrałam, jak to? Cyk. Sobie trochę pogłośnię giereczkę w słuchaweczkach. Czy coś tutaj jest? Nie ma nic. Okidoki. Gdzie mi w niego tutaj? To mamy kurczoka. A co ten kurczak robi? To jest dobre pytanie. A, kurczak do góry pnie. Piesek na boki, a kurczak do góry. Okej. Tutaj coś jeszcze jest. No pięknie. Ach, już się zatopiłam. Okej. Ach, nie udało się. A tu coś jest? Nie ma. Kurczak mały, tak, dokładnie. Była taka bajeczka. O Jezus, jak mi się podobała. Tam była fajna piosenka. O, jakiś nowy przeciwnik. Nie da, nie da się go rozwalić. Pluje. Dobra, gitarzysta. Ulala. Dobra, padł. A ja bym chciała jego jeszcze rozwalić. A, okej. Muszę poczekać. Dobra, śrubkę trzeba odkręcić. Okej. Dzięki, Jasiu. Nie tak. A, spsułam.
Słyszę jakiegoś... Dobra, dwójkę rozwaliliśmy. Tam na górze. Nie, na dole. Okej. Coś będzie, będzie. Coś mi migło, ale nie, wydawało mi się, dobra. Cześć, koleżko. Pierwszy! Okej. Tu nic nie ma. No dobra. To idziemy dalej. Czy to coś da? Tak. O, wą-, wężyk. I po nim. Te pszczoły, czyli te takie spadające yy, roboty. A czemu powiadomienia nie dostałeś? Oj, nie wiem. Nie mam pojęcia, Martini. A jesteś u nas w ogóle na Discordzie? Jak nie, to zapraszam, bo tam zawsze informuję o strumyku. Dobra, tutaj nie ma nic. Tu wszystko zebrałam. Pyk. Plujka, plujnik. No nie, chciałam uciec! Dobra. Teraz tu do góry. A tu co, skok wiary? Hmm. Dobrze, dobrze, Martini. Nie muszę, dobrze. Dobrze, Asiunia. Okej. Okay. Te, co Jest! Ja muszę na górę? Zaraz zobaczmy. Ominęłam jeden ten. O, halo, halo, trzeba wrócić. A gdzie on będzie? Gdzie ja ominęłam? W trakcie lotu. A patrzyłam, patrz. Specjalnie zwracałam na to uwagę, wiesz? Punkciki, punkciki. Dobra. Kasiocha jest. Za to też dostanę? Tak. Dobra, teraz możemy zeskakiwać. Cyk. Plujcie. Okej, pozbyłam się. Gdzie to jest? Gdzie ja mam tą? Jest. Nice. I teraz sobie zejdziemy na dół. Okej, czyli tutaj nie ma nic, ale tu będzie. Tam na dole widzę. Jak tam się dostać? A, tędy. Cześć, kolego. Kogo my mamy? Skąd ty jesteś? Nie kojarzę. Nie kojarzę giery. Dobra. Ja spadam. Może jeszcze dziś wieczorem spróbuję troszkę pograć na nowej. Dobrze, dobrze. Miłego granka.
Ahaha. Rozwalone. Ktoś jeszcze tutaj ma coś dla mnie? A tutaj jest jeszcze. Hmm. Tam. Okej. No, splułam. O, blisko było. A to, to on jest niewidzialny, czy jak? Tam jest coś? Mi się zbagowała po prostu giera. Yy, Okej, no to lecimy. A źle. <laughs> Co tutaj jest? Oho. Cześć. Jaki kurczoczek ten za nami. A to ja z kurczaczkiem. Myślałam, że takiego złapałam. Dobra jestem. No dobra, tutaj mamy, tam musimy się dostać, tam się dostaniemy. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. <laughs> Widzisz, sama się strollowałam, Azja. Ach, jestem. Uuu, co to jest? To jest złoto! Czy my jesteśmy w jakiejś... Piraci z Karaibów? Dobra, ciebie rozwalimy. Aha, tu... Nie, myślałam, że popsułam. Dobra, tutaj nic. A, tam coś jest. O nie!
Blisko. Będziemy mieć po bocie swój poziom. Hmm. Jaka gra? O! Jest mnie zaswędział. Pluje wstręt. O nie! Jaka gra miała? Jeszcze mi Uncharted wchodzi w... O ty gałganie jeden. Dobra, jeden z głowy. Ulala! Okej. To jest Uncharted? O kurde, ale czad. Czemu nie poszłam pierw w prawo? A, bo tu jest jeszcze. Dobra, wracam, wracam. Pozbyłam się tych... Ulala! Uhuhu. Dobra. Mamy to. Tu jest koleżka.
A... A, <laughs> co to ma być? Teraz nie dolecę. Jest!
Kim ty jesteś? Słynny wędrowiec. No z Uncharted na pewno to nie jest to. Dobra, to tutaj mamy... Idziemy dalej. Nie znam. Nie wiem, czy najpierw wziąć jajo, czy najpierw się z-, w dół. Może jajo. Aha, to idzie do góry. To najpierw idziemy w dół.
Cześć. Tyk. Tyk. W ogóle, Asiu, jak będziesz miała czas, to ja bym cię prosiła o pomoc w zrobieniu quiza. Chyba siąść, wymyślić te pytanka. Ajajaj! Mhm. Tu jest coś fajnego. Ale czy... Aha, tutaj mamy... Dobra. Wyszliśmy, wyszliśmy. Czy tutaj jeszcze coś było? Chyba nie. Nie, możemy iść dalej. Teraz tak. Czy ja mogę? Mogę. Bałam się wejść to żółte. Gdzie ty krzyczysz? Tu nie ma. Okej. Dobra, teraz musimy tutaj grzmotnąć. Ulala, blisko. To było z fartem. Jeden, jeszcze jeden bocik. Jeszcze jeden bocik, Asiu. O! <laughs> Jak się do zdjęcia ustawiają. Boże, jakie to jest słodkie. Mm. On będzie gdzieś na górze zapewne. Bo tu go nie widu, ni słychu. Tu też nic nie damy.
Fajny ten chapterek, powiem ci. Ulala. Dobrze. No tu też go nie ma. Idziemy dalej. Jajko! Oj, oj, oj. Pff. A czy ja poszłam za daleko? Bo jeszcze tu coś było chyba. No nie pójdę już, muszę iść tu. O, słyszałam coś. O, tutaj jest. Czekajcie, gdzie on jest? O, tutaj. Blisko. Blisko. Ach, kurka wodna. Blisko było, blisko. Ja go ogarnę tu. Ty lecisz tu, to weźmiemy. Zrobimy tak. A nie, nie idziemy na górę. Jest! Mamy to! Bot uratowany. Dobra, pozbierajmy sobie jeszcze tutaj. Może coś tu jest. Czy nie ma? Chyba już tu nie ma. Brakuje mi jednego tylko. Jednego puzelka. Ach, kurde, zwiał mi. To gałgan jeden. No dobra, ale tutaj nie mamy wszystkich e, tych. Seteczka, mamy sto czterdzieści pięć, więc na easy. E, czemu wyszłam? My musimy lecieć. Tutaj widziałam kamiurki, więc to będzie dodatkowe. Tak? Nie, jednak. O, jest. Jednak tak, cyk. Czy my dostaniemy e, jeszcze jakiś? Czy tylko tutaj będzie? Chyba że ten zrobimy. No zobaczmy.
Cyk. Otchłań. Mhm. Dobrze, Asiu. Jest taka prosta planszetka, czy... Już? Ale nie znalazłam żadnego kolesia. No ale... Aha, to jest to. Dobra. To jest to. No dobrze.
Moi drodzy, ale tutaj będziemy kończyć dzisiejszy odcinek i do toczącej się rozróby wybierzemy się w następnym. Ja się z wami żegnam, a jeżeli wam się podobało, klikajcie łapeczki w górę, zostawcie komentarze, no i oczywiście klikajcie w subskrybujkę, jak i dzwoneczek. Dzięki temu żaden film was nie ominie i zawsze będziecie na bieżąco. Do zobaczenia, do następnego, bye!